Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Scrap Mechanic Survival i w dzisiejszym odcinku przetestujemy najnowszą aktualizację, która została dodana do tej gry. Jak widzicie, po prawej stronie mamy jakieś yy, zadania, wyzwania, questy, jakkolwiek yy, zwał, tak zwał. I co? Mieliśmy się zajmować dalszym tutaj rozwojem, ale po prostu zobaczmy, jak, taka, jak ta ścieżka zadań nas będzie prowadziła, więc musimy się udać, yy, zobaczcie, ekwipunek to jest yy, nie, L, to tutaj był jeszcze na, ta nasza stacja, a nie ma, więc ust- ustawiłem sobie waypoint do tego statku, bo musimy iść go to the crashed ship, czyli y, musimy iść do tego rozbitego statku. No, mamy szósty dzień i zaczynamy kolejny odcinek z Scrap Mechanic. Idziemy tam. Zobaczymy, czy, jak to będzie teraz wyglądać, bo z tego co wiem, to tam trzeba, yy, tak jakby te zadania idą po kolei fabularnie. A jak ja już na przykład niektóre rzeczy wykonałem, to jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Idziemy tam, zobaczymy. Nie wiem, zrobię chyba tak, że widzimy się na miejscu, zrobię teraz cięcie. Dobra, wracam do was. Yy, taka mnie nasza rozkmina. W ogóle ciekawe to jest, że tak jakby jest ta linia questów. Oho, dzień dobry. Dzień dobry, zaraz dokończę to, co miałem na myśli. Zostaw tą krowę! Zostaw ją! Nygusie! O, ty gnoju. Ta? Ja ci dam. Rafinujemy te dziady. Gdzie jest ten drugi badel? Komponent kit. Super. I jeszcze refine to. Tych komponent kitów naprawdę nam już się zbiera fajna ilość. Ile już mamy? Nie mamy ich przy sobie, więc odłóżmy na razie tutaj. Wracając do y, mojej myśli, to ciekawe to jest, że mamy tak jakby tą linię zadań i jak to będzie wyglądało. Mnie interesuje, czy to będzie tak jakby linia fabularna, na przykład przykładowo pięćdziesiąt zadań i każde po kolei będzie nas prowadziło dalej i dalej i dalej i będzie tak nas prowadziło za rączkę, co robić w tej grze. Ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało, bo nie było y, czegoś takiego wcześniej. Jak oni to rozwiązali? Teraz mamy tak jakby pierwsze zadanie, bo po rozbiciu się jesteśmy koło tego statku i musimy getting started, czyli rozpoczęcie, i musimy iść do rozbitego statku, więc tak jakbyśmy zaczynali grę. Ciekawe, jak to będzie wyglądać dalej, bo tak jak mówię, ja już te rzeczy zrobiłem, które się na początku robi. A nie będę robił nowego save'a, bo tutaj nam się bardzo dobrze powodzi. I fajna mapa nam się wylosowała, fajny tak jakby seed. Nie wiem, jak to się nazywa w scrapie, no. Tak nam wylosował generator mapy, że jest tak, jak jest. I na przykład mi się to bardzo podoba. Więc jeszcze, jeszcze odwiedzimy naszą farmę, chyba że ja stamtąd wszystko zabrałem. Więc jeżeli wszystko zabrałem, to nie ma po co tam iść. Download Logbook Intel. Ja już to zrobiłem. Quest complete.
A, i teraz tak jak mam tą książkę. Mechanic Station. O matko, to są jakieś rzeczy. To było? Chyba tak. Okej. Możemy ustawić sobie z portem tam teraz. Ciekawe, ile tu jeszcze rzeczy będzie. Find the Mechanic Station. Aha, już. Czyli tak jakby to miejsce już jest obcykane. Tutaj nic nie ma, co nie? Ale ja widziałem jeszcze na YouTubie, że tutaj taka książka leżała tak jakby z poradnikiem do budowy samochodu. Nie mamy tego, dziwne. Dobra, idziemy tam do, na ten, do tego naszego kluczyka, ponieważ mamy takie zadanie, Find the Mechanic Station. O, tu jest farma nasza. Zobaczcie. Patrzcie. No i super. No i fest fajnie. Buraczka sobie zaraz zjemy. I marcheweczki też sobie zaraz zjemy. A nasionka sobie tu odłożymy. Zjedzmy sobie buraczka. I idziemy szukać naszej stacji, którą... A, jeszcze zbierzemy sobie te grządki. Jedna, druga, trzecia. Przyda nam się, bo będziemy tam robić o wiele większą farmę. Wiadomo, że to trzeba będzie wtedy bronić. Ale teraz sobie jeszcze tam rzucę, wrócimy i zasiejemy. Aha, po pięć tu się stakuje. Wrócimy sobie i zasiejemy tylko dziewięć, tak? Żeby ta farma sobie rosła, my będziemy robić inne rzeczy, a będziemy te warzywa i owoce zbierać. A jak się bardziej rozwiniemy, to po prostu wtedy weźmiemy... Aha, tu jest ta wieża. Wtedy jak już będziemy tych owoców mieli więcej, będziemy bardziej uzbrojeni, to tą farmę się rozbuduje, zbuduje się jakieś ogrodzenie, obudowę, obronę. No i wtedy będziemy w stanie tego produkować więcej. A z tego co wiem, to jest tutaj chyba najważniejsza rzecz. Cel tej gry to jest właśnie zbierać i hodować te warzywa, żeby przeżyć i żeby handlować z takimi dziedziusiami. Są takie dziedziusie na mapie, oni ma, o, jeden chyba jest taki, on ma taki duży bunkier i on tam ma fajne rzeczy. Na przykład y, te wyrzutnie na ziemniaki. Wtedy będziemy już na tyle uzbrojeni, że będziemy mogli pójść y, do tego miasta, <laughs> do tego miasta robotów i pokazać im, kto tutaj rządzi. Bo na przykład teraz, jakbym poszedł tak, to niewiele by ze mnie zostało, jestem tego pewien. Więc nawet się tam nie zapuszczam i nawet o tym nie myślę, ale w przyszłości yy, oczywiście w planie jest podbicie tego miasta i zlutowanie każdej możliwej skrzynki, którą się da. Zbudujemy sobie jakiś pojazd, zajedziemy tam. Tam jest stacja, tam są dwie ciekawe rzeczy, które mnie już od kilku odcinków nurtują. No ale to jest na kiedy indziej. Tam jest to. Tam byłem, tam jest to miasto, bo to na bank jest to miasto. I tam po prawej, zobaczcie, widzicie to? Przejdziemy się tam może dzisiaj. Skoro sprawdzamy nową aktualizację, to przy okazji sprawdźmy to, co już było. Oje, kurde, ale się żem wykorbił. Dawaj no, do wody skoczyłeś. Hm. Tam jest to miasto, tam jeszcze coś było na wyspie, pamiętam, patrzyliśmy, tam byliśmy, tam dalej była wieżyczka w polu, ale tam było na tyle dużo tych robotów, że no Wtedy byłem w opłakanym stanie i prawie by mnie rozszarpali. Mówię, to tam jest masa rzeczy i tamto miejsce mnie interesuje. Pójdziemy tam dzisiaj, ale ciekawy jestem teraz, co teraz się wyświetli, jakie teraz będzie kolejne zadanie, jak znajdziemy już stację mechaniczną. Zgaduję, że, jeszcze, że po drodze jeszcze yy, byłyby jeszcze zadania typu znajdź tą baterię, ale że my już to porobiliśmy, to tego nie ma. Kiedy zaliczy? Quest complete. No nie mówcie, że to jest koniec. <laughs> Poważnie? Poważnie to jest koniec zadań? No nie, ale sraka. No nie, a tak się napaliłem, że będzie tak fajnie. No, widzicie jak nas wydymali? Ale mamy ziemi, fajnie. A, ale zostaliśmy zrobieni w dudka, no. Strasznie słabo. O, dzień dobry. Kółeczko. Ale panie, tu macie te kukuryki. Zobacz, miam, miam. Zjedz. Krowo. O, no, no. Dobra, nieważne, zostawiłem, może sobie to zjedzą potem. No idziemy tam. Zobaczcie, co tam jest. Bo nie da mi to spokoju. I może zbudujemy sobie wreszcie jakiś samochodzik. Byłoby to fajnym rozwiązaniem, patrząc na to, że już mamy chyba siódmy odcinek, a my nadal nie mamy samochodziku podstawowego. A już mamy chyba możliwość robienia tych lepszych rzeczy. Tych lepszych kół, więc nie będziemy zaczynać od tego badziewia. Trzeba będzie na pewno pozbierać drewno, pozbierać jeszcze trochę metalu od tych robotów. Bo na razie mamy tego za mało. Krowy, dzień dobry. Ciekawe, czy da się to ścinać. No nie da się, to jest taka tekstura z dupy. Znaczy pewnie się będzie dało. Kiedyś, może tak zrobią. Ale jaka ta mapa jest duża. Co to jest za miejsce? To wcale nie jest stacja, to mnie bije, co nie? To jest jakiś kwas. Jakieś chemikalia tutaj się wylały. Czy to jest jakiś kwiatek? I zobaczcie. A ja się zastanawiałem, głupi, co to jest. Myślałem, że stacja przeładunkowa. Caution? Tam jeszcze jest budynek jakiś i tam jest jeszcze jakiś silos i tam coś jeszcze jest. O co chodzi? Tu nie ma nic, naprawdę żadnej skrzynki, nic, nul. Tak totalnie nic? Szkoda. Tu to się pewnie wezmę i... Co to jest? Ciekawe, czy to jakoś można zebrać. Jakiś pojemnik? Czy coś? Nie wiem, ale ciekawa, ciekawa lokacja. Hunger and Thirst. Aha, czyli taka podpowiedź. Tak wiem. Trzeba zjeść. O! Co on tak się szybko koło mnie znalazł? Okej. Komponent kity dawaj, nygusie. A nie. Robi się noc. Znowu będę po nocy tutaj łaził. A nie mam tej mojej lampki zajebiaszczej, którą w poprzednim odcinku znalazłem. Nie, dwa, dwa odcinki temu. Gdzie jesteś? Tu jeszcze był drugi. Czy tu też będzie taki zajebisty lód jak tam? O, dzień dobry.
Dobra. Mam nadzieję, że nie zaatakuje mi tu zaraz horda tych baranów, bo będę w potrzasku. No właśnie, dzień dobry. Ale nikt pan tutaj nie prosił i nie wołał. Pal gumę. No do widzenia, no. Ale zaraz dednę. O nie, dednę, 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 dednę. Nie chcę, nie chcę, <laughs> nie chcę umierać. Nie, za wcześnie. Za wcześnie. Jeszcze nie, nie. Pal gumę. Tam jest mój dom. Dawaj. Nie. Nie, nie. Pal gumę ode mnie. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Nygusie. Pieprzony. Ty. Z- Wiecie, że jestem na strzała? Pierwsza noga. Tam jeszcze leżały. Ja ich nie odpuszczę. Nie po to ich zabijałem, żeby teraz ich zostawić. Ktoś tu jeszcze przyszedł, przyjdzie? Trzy nogi. Zaraz mnie ktoś zaatakuje, jestem tego pewien. Dajcie mi spokój, błagam was. Ja chcę tylko nogi pozbierać i skrzyneczki i mnie już tutaj nie ma. A tu będą ciekawe rzeczy na pewno. Tam na górę da się, widziałem, wejść. Idziemy, nie zastanawiamy się. Dobra, super. Skrzyneczka. To gówno i to gówno, czyli na razie gówno. I tutaj już są skrzyneczka. Yy, chemikalia i yy, nasionka pomidorów. O! Najpierw to, bo tu będą ciekawsze rzeczy. Yy, gazolina i kolejne sadzonki. I teraz ta duża skrzynia. Uwaga, co tu będzie? Chemikalia. Dobra, w domu sobie to posegregujemy. I teraz tak, tu już nie ma nic, więc trzeba się dostać jakoś na górę. Jak? Tędy? Aha, tu jest wejście, zobaczcie. Ale to wygląda, świetliki. Jakaś skrzynka kolejna. Komponent kit, a bardzo mi miło. Skrzyneczka, widzicie, przegapiłbym. Garment box kolejny. Mamy dwa garment boxy, nie mam pojęcia, co one robią, ale tu są chyba jakieś ubrania. Już mamy dwa, więc super, ale z tego co wiem, są jeszcze rzadsze garment boxy. Tu jest jakiś taras, a i tu jest wejście wyżej, zobaczcie. Ole rozkminiona miejscowa. Kolejna skrzynia. Bateryjki, to się przyda fest. Nawóz, gazolina, pomarańczka. To wszystko sobie porozkładamy w domu spokojnie. Mam nadzieję, że te roboty nie mogą jakoś rozkraść mojej chałupy czy coś. Tu. Siema. O nie, dwa. Nie! O, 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 nie, nie, nie spadaj. O, wy mędy. Ja wam dam, patrzcie to. Siła buraka. Zeźrema buraka. Ja wam dam. Gdzie ty jesteś?
Padł. Nie, nie! Oj! Aha. Ale żeś chłopie glebę zasadził, że to szok. Tam u góry została noga po tym drugim. Jedziemy po nią. Gdzie ta noga? Daj mi pani tą nogę. Oj, kurde! I coraz bardziej mi się te odcinki z tego Scrapa podobają, serio. Chyba jedna z ciekawszych serii, co tutaj się może dziać. Dawaj mi tu wejść. Komponent y, circuit board. I gdzie moja noga? Spadła gdzieś na ryj. Nie chcę mi się jej szukać. Ile mamy już w ogóle tego? Tyle, ale w domu chyba jeszcze mamy odłożone. Albo i nie? Nie wiem, tylko tyle byśmy mieli? Na pewno mamy w domu odłożone. Tu już dalej nie ma drogi. Gazolina to ziemniaki, bateryjka. Kolejne skrzynie. Zaraz je pootwieramy spokojnie. Sprawdzę najpierw stogi siana, bo w nich mogą być jakieś, o właśnie, inne skrzynie. Co to? Chemikalia, skrzyneczka, chemikalia i komponent kit. Ile już mamy? Trzy. Bardzo dobrze. Fajnie, fajnie. Fa podobają mi się te wyprawy. Komponent i gazolina. Super. Mamy dużo gazoliny. Będziemy mieli do samochodu. Jeszcze wyżej. Dzień dobry. Ja tu przyszedłem w odwiedziny. Zostaw mnie. Komponent kicik. Super. Ale obfity odcinek. Zajebiście. Podoba mi się to. Hmm. I tam jest jeszcze jedna struktura przed nami. Komponent kit i kompo... O co chodzi? Mamy już siedem komponent kitów z jednej takiej wyprawy. I kolejne skrzynki. Tu jest jeszcze jakaś droga wyżej. O, tu jest złota skrzynka. Wiecie, że tu będzie coś giga dobrego. Ale czy wie, wiecie o tym, że to jest kolejny dungeon. Komponencik, ziemia. Garment box kolejny. Ciekawe, co z tymi garment boxami będę robił. Już mamy trzy. Tu będzie skrzyneczka? Nie, idziemy na górę. Tam jest złota skrzynia. Tam jest złota skrzynia. Idziemy po to natychmiast. Dziękuję wam też. O, dobra, zaraz, zaraz wam powiem, o co mi chodzi z tymi podziękowaniami. Tu jest skrzynka, jeszcze zwykła. Pyk. Borówka. Panowie, mamy borówkę. Tu są jeszcze skrzynka. Komponent kit. Mamy już dziesięć. I teraz skrzynka złota, uwaga. I wiedziałem. Tak myślałem, że wypadnie na ten garment box. No byłem tego pewien. Mamy fioletowy garment box, czyli będziemy mogli już tak zajebiście przebierać swoją postać. Musimy zrobić tą maszynę. Co to jest? Glass block. To jest trudne do zdobycia, skoro dostałem dziewięć glass bloków. Mogę je postawić. Ciekawe, czy jak je postawię, to będę mógł je zniszczyć.
Przez chwilę myślałem, że nie będę mógł ich zniszczyć. Aha, dobra i zobaczcie, robi się już dzień. Ile mamy? Którą mamy godzinę? Czwartą nad ranem. Siódmy dzień. Robi się już dzień. Siódmy dzień, siódmy odcinek, z tego co się nie mylę. I teraz tak, ojoj, tu byłem? Nie, komponent kit, dzień dobry. Fajnie. Ej, naprawdę? O, tu jeszcze skrzynka chyba będzie. Nie. Ale zobaczcie w ogóle jaki kolejny obfity odcinek. Ja nie chcę tutaj robić gleby. Tam. Tam jest kolejny chyba wyciek chemikali. Tam coś jest. Tam są w ogóle jakieś góry, wzgórza. Kurde, ile tu jest rzeczy, jak ta gra jest rozbudowana. Tam coś jest. Tam są chyba te chatki takie. Nie, tam coś. Jakiś dom. Tam chyba jest ta strefa ładowania. Nie wiem, tego tu jest za dużo. Tam trzeba iść. Tam. To już nie w tym odcinku, ale to będą same odcinki z eksploracji. Ale zanim będą odcinki z eksploracji, to musimy sobie teraz, jak już mamy takie możliwości i takie rzeczy, to będziemy sobie tworzyć w najbliższych odcinkach, nie wiem czy nawet nie w kolejnym, jakiś samochód. Jakiś pojazd, w którym będziemy mogli wszystko przemieszczać się yy, szybko i sprawnie. Wracamy, idziemy na dół. Fajnie, fajnie, podoba mi się ten, yy, ten łup. Tu już nic nie ma, szkoda, że tych skrzynek się da wziąć. Sprawa są duże, a mają mało miejsca, ale szkoda. Wracamy do domu. Idziemy zobaczyć, czy te garment boxy jakoś można wykorzystać. Spróbujemy sobie zrobić dressbota, ale chyba dressbot nie będzie taki łatwy w zbudowaniu. Nie wiem, czy będziemy mogli sobie na niego pozwolić. Ale jak będziemy mogli, to dlaczego nie? Chciałem, żeby był odcinek się opierał stricte na nowej aktualizacji, ale... O mięsko, zabili krowę nygusy. Mm, chciałem, żeby odcinek się opierał stricte na nowej aktualizacji, ale... Tego, o ty gnoju! Ale z tego co widzę, to zajęliśmy się zupełnie czym innym. To co, to, to, co tutaj znaleźliśmy dzisiaj, to, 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 to co dzisiaj zrobiliśmy, przyćmiło całą tą aktualizację. Bo to, to były tylko dwa questy takie początkowe, startowe. A tak to to nic ciekawego się nie działo. Jeszcze dostaliśmy tego tipa. Ym, tak jakby dla nowych graczy, jeżeli chodzi o jedzenie. Ale tak to szkoda, że tak mało tego. Myślałem, że te questy będą się ciągły. Yy, i będziemy robić jakieś dalsze. A tu tylko dwa takie podstawowe, początkowe, yy, które mają, które pomagają rozpocząć, tak, grę nowym graczom. O, dzień dobry. Dzień dobry. Ty negusie zasrany. Widlarzu. Ty zasrańcu.
Bierzemy nogę. Mamy już dwieście czternaście metalu, jeszcze mamy tam w skrzynce na pewno ten metal. Dobra, dotarłem do domu. Yy, Ja sobie te rzeczy posegreguję poza odcinkiem, bo ogólnie odcineczek już powoli yy, będziemy sobie kończyć, ale sobie tutaj zobaczcie, sprawdziłem, mm, co potrzeba do stworzenia tego dressbota i niestety zobaczcie, ale craftbota ok, robimy w następnym odcinku i ciśniemy ostro z craftingami. Refinebot ok, ale cookbot i dressbot, zobaczcie, że tutaj potrzeba nie dość, że dziesięć komponent kitów, które nam będą teraz bardzo potrzebne, więc nie będę tego zużywał na dressbota. A po drugie, tu jest metal trzeciego poziomu, więc na pewno trzeba mieć tego craftbota, żeby to zrobić, więc to na razie odpada. Zostawimy to na później. No Resource Collector to wiadomo, że są na te wszystkie badyle, nogi i te pierdoły. Odwieźmy sobie tylko te garment boxy i pożegnamy się w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, bo był naprawdę obfity. Zajebisty był moim zdaniem. Dawno nie było tak fajnego odcinka. Yy, No i co? Dziękuję wam, drodzy widzowie, za oglądanie tego odcinka. Zapraszam was na kolejne. W kolejnym już ostro lecimy z tematem. Wiem, że w poprzednim też to mówiłem, ale teraz serio. Mamy na tyle już tutaj itemów nagromadzone i w ekwipunku i tyle rzeczy odkryliśmy i zdobyliśmy, że śmiało możemy yy, iść dalej i się rozwijać. Więc dziękuję wam, drodzy widzowie, za oglądanie tego odcinka. Zapraszam was na kolejne. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych. Cześć!